Siemka wszystkim, tu LYSERpl. Mam dzisiaj blister z Biedronki. Pewnie wielu z Was słyszało, że są. Biedronka właśnie też wypuściła ostatnio na rynek karty. Kasper przed chwilą otwierał swojego blister, swój blister miał, pierwsza saszetka była z Messim. W sumie nic ciekawego tam nie trafił, pokażę te karty później. No a zobaczymy, jak u mnie będzie z Iniestą. W tych blisterach są cztery saszetki, jedna limitowana. Saszetki są pakowane luzem, tak żeby było śmiesznie. Nie są spięte żadną tasiemką, żadną folią, nic. Dość ciężko się je wyciąga. Teraz tak, limitę chcę zobaczyć sobie na końcu. Na razie go odkładam. No i co? Mamy cztery saszetki. Dwa razy Iniesta, raz Messi i raz Neymar. Taki zestaw Barcelony. No to co, zobaczymy sobie może najpierw od Iniesty, skoro są dwa. No to próbujemy z Iniestę. Próbujemy Iniestę. Phil Jones. Phil Jones. Aurelian Chedjou. Dmitri Kombabow. Lee Huen-ho. Mario Mandzukic i specjalną kartą jest ekspert Landon Donovan. Dobry się zaczyna na razie. To co, drugi może Neymar. Neymar, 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 Neymar. Krzywo się otworzyło, ale to nieważne. Pierwszy Bośniak chyba w mojej kolekcji. Advia Wersajewicz, Artur Boka, Marcelo, Ron Vlaar, Ricardo Montolivo i ostatni jest fans favorit Niko Kranjčar z Chorwacji. Na razie nie było pustego przebiegu. Dobrze, bardzo dobrze. To Iniesta. Połowa za mną, jak na razie jestem zadowolony. Iniesta, a Messi, przepraszam bardzo. El Arbi Soudani, Philipp Lahm, kapitan reprezentacji Niemiec, Diego Lugano, Olivier Giroud, odwrócona karta i to już wiem, że będzie coś świetnego. I tu jest star player, tu jest star player Jerry Bestenon, a to jest, ta kartą jest Game Changer Luka Modric. Game Changer Luka Modric, świetnie. Świetnie. Bardzo fajnie. Ostatnia saszetka z Iniestą.
Ostatnia saszetka z Iniestą. Co w niej będzie? Thiago Silva. Jordi Alba. Ricardo Rodriguez. Gotaku Sakai. Kosai Mitroglou. I ostatnią kartą jest Endigo Alvaro Rios. Bez pusty przebieg, pusty przebieg. No ale coś za coś. Poprzedniej trafiliśmy dwie specjalne, to teraz nie trafiliśmy ani jednej. A jeszcze limited, tak? Limitką jest Luka Modric. Ciekawie. Trafiliśmy Modricza. Dwóch Modriców w sumie w blisterze, bo Luka Modric Limited i Luka Modric Game Changer. Ale się ładnie błyszczy. To świetna karta. Ładnie. No to co? Ja dzisiaj trafiłem limita Modricza, Game Changera Modricza, Eksperta z Ameryki, Landona Donovana, Fansa Kransiara. No i to był star Jerry Becktonstone z Hondurasu. Kacper trafił limita Manuela Neuera. Trafił One to Watch Di Maria. Fansa Paulinho. I Goalstopera powtórka już niestety Manuela Neuera. Chyba wszystko na dzisiaj. Ogólnie fajny, fajny, fajny blister mi się trafił. Kacperowi trochę gorszy, ale też mogło być gorzej. No, ogólnie dzięki bardzo za uwagę. Trzymajcie się, cześć.